Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Wielkie tłumy szły z Jezusem. On odwrócił się i rzekł do nich: jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w dziesięć tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z dwudziestu tysiącami nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko, i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dobrze, kochane dzieci, zanim ruszycie tu na środek, bo tak, zaproszę was dzisiaj tutaj. E, tydzień temu była prośba, że jeśli chcecie, możecie przynieść jak przybory szkolne, czy to spakowane w plecak, żeby przynieść je do poświęcenia, do, do pobłogosławienia, więc idąc tu od razu weźcie ze sobą te przybory, a ja już schodzę do was. Dobrze. Możecie położyć sobie przed sobą, żeby nie dźwigać. Szanujmy nasze kręgosłupy. Jeszcze się nadźwigacie w życiu. Chyba że będziecie pracować tylko i wyłącznie umysłowo, ale na razie musicie i umysłowo, i fizycznie, nosząc własny krzyż plecaka do szkoły, prawda? Tak jest. Dobrze. Poproszę jeszcze tutaj dwóch moich pomocników, żeby wnieśli taką niedokończoną, co to jest? Taka wieża, no, chyba że postawcie tam, o, tu u góry, dobra, będzie widoczna. Tak.
Jaki macie pomysł na tę wieżę? Co by tam można było w niej, nie wiem, umieścić? Hmm? No, ja wiem, co byś tam...
Okno.
Okno, pięknie, okno na świat, albo... Hmm?
Tablicę z informacjami.
O, dobrze, jakąś tablicę informacyjną. W dobrą stronę idziecie, co jeszcze?
Albo krzyżyk.
Tak, albo jakiś święty przedmiot, tak, żeby nam przypominał o Panu Bogu. Jeszcze są pomysły?
Albo lustro.
O, żeby się przejrzeć, widzieć siebie, tak. I ostatni pomysł, chodź.
Krzyż.
Tak jest, powtarzamy święte przedmioty. Dobra, wystarczy. Więc wy nie przemieszczając się, ja się przemieszczę troszeczkę, więc możecie wzrokiem iść za mną. Mam taki, nie wstawię tutaj okna ani lustra, ale wstawię taką tablicę z takim, z dziurą, z takim owalem. Co wam to przypomina? Głowę przypomina, dobrze. Nie wiem, czy trafię. O, trafiłem. Uff, dobrze, udało się. Posłuchajcie, może trochę tak, o, żeby wszyscy widzieli. Przypomina jakieś drzwi donikąd. <laughs> Głowę. Zatrzymajmy się na głowie. To zaproszę jeszcze tutaj jedną osobę, panią Agnieszkę, bo wręczyłem jej pisak. Nie, spokojnie, wy się jeszcze wykażecie. Pani Agnieszka jest stosownego wzrostu, nie zginie w tym tłumie, bo my dzisiaj słyszeliśmy, że za Jezusem szedł kto? Kto szedł za Jezusem? No wielki tłum. No my też do tego tłumu się zaliczamy. Ale czasem Pan Jezus wywołuje różnych ludzi z tłumu i pyta ich o ważną rzecz. Chcesz tu narysować Jezusa? A ja mam inny pomysł. Nie będziemy tu rysować Jezusa, ale narysujemy tutaj ucznia Pana Jezusa, który dąży do ś, ś, do śmierci. No, trzeba umrzeć w sumie, żeby ogłosić kogoś świętym, ale za życia dążymy do ś, ś, świętości. Tak. Jak wyobrażamy sobie portret? Załóżmy, że w tej, na tej wieży, na tej tablicy rysujemy portret świętego. Co byśmy narysowali osobie, którą uważamy za świętą? Chodź, musisz wejść na górę.
No widzicie, uciekłem i... No.
Świętego Piotra.
A ty byś już konkretnego świętego narysował. Ale na razie tu nie ma twarzy i już nie mam jak włożyć tutaj żadnej twarzy, więc to słuchajcie, pomyślcie, że tutaj jest twarz każdego z was. I Ani, i pewnie jakiegoś Piotrka, Małgosi. Ty jesteś Piotrek, ale strzeliłem, dobrze. Ty jesteś Helena, dobrze. No, dzisiaj nie nauczę się wszystkich waszych imion i nie zapamiętam, ale no to co rysujemy na portrecie świętego? Mu krzycz, ja powtórzę. Aureole, wspaniale, o to mi chodziło. No piękna aureola. Możemy jeszcze taki blask tej aureoli. O, <laughs> trochę wystawiam panią Agnieszkę na próbę. <laughs> Pięknie. Piękna, świecąca aureola. Jak słońce, dobrze. Co jeszcze świętemu by się przydało? Krzyż? No to zróbmy mu na piersi może krzyż. Dobrze. Co jeszcze? Krzycz. Jakąś szatę. No to zróbmy jakiś podkoszulek. Dobrze. Co jeszcze świętemu by się przydało? Krzycz tam. Ojej, różaniec. No to dziesiątkę może jakąś, nie wiem. Pani Agnieszka, cicho, musi się skupić. Do dziesięciu liczymy teraz. Korona? O, to jak święty Maksymilian, nie? Przyśniły mu się korona. Ale to uznajmy, że on koronę już ma, bo ma aureolę. Co jeszcze? Włosy? A nie może być łysy? Może być i łysy, i z włosami. No o, jest, <laughs> dobrze. Brodę? No dobrze. Nie, już bro... Uszy? Tak, uszy, żeby słuchał. Pięknie. Ręce. Ale mamy lekcję plastyki. No ładnie. Nogi. Dobrze. Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Dobrze. Jest kompletny święty? Niekompletny. Co mu brakuje? Czek. Twarzy nie ma, ale nie narysujemy tutaj twarzy. Cii. Serce jeszcze trzeba, to tutaj może obok krzyża. Takie, o, piękne serduszko. Nie piękne? Piękne, pani Agnieszko, piękne. No, skrzydła, jak orzeł.
Ja cię kręcę. A myślałem, że będzie taki prosty portret, a tu nie. <laughs> No, człowiek jak anioł. Szyja. <laughs> A może już jest taki gruby, że szyi nie widać. <laughs> No już mózgu też nie narysujemy, bo jest w głowie. To już kiedyś żeśmy do tego doszli, że mózg jest w głowie. Pamiętacie tą katechezę? Pamiętacie. Biblię jeszcze proszę dorysować. Ja się już zmęczyłem. Co może być w szyi? Mózg w szyi? O matko. To już jakieś science fiction. Dobrze, wstrzymuję na chwilę wasze pomysły. Ostatni. To ma krzyżyk. Wystarczy mu. To już nie będziemy dorabiać łańcuszka. Uwaga! Dlaczego nie rysujemy twarzy? Bo powiedziałem, że tutaj może się znaleźć twarz każdego z nas. No właśnie, kochani. Dzisiaj w Kościele jest szczególny dzień, bo dzisiaj, siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku pańskiego, papież Leon, który? Czternasty, ogłasza świętymi dwóch młodych nastolatka i młodzież mężczyzn świętymi. Słyszeliście może o nich? Carlo i Pier Giorgio, czyli można powiedzieć spolszczyć Karola i Piotra Jerzego. Obaj pochodzili z Włoch. Ale ciekawostka jest taka, że jednego z nich, tego młodszego, Karla, miał nianię z Polski. Hmm? Nianie, kto to jest niania? Opiekunka do dziecka. No, małe dzieci mają nianie. No, no właśnie, dobrze, wytłumaczyłeś mi dobrze. Nie szkodzi. Dwóch, no, widziałaś. Dzisiaj zachęcam was, nie będę opowiadał ich życiorysu, ale my, wiedząc, jak wygląda portret świętego i mogąc wzorować się na tych, których Kościół ogłasza świętymi, możemy, to takie dwa zdania tylko o nich. Takie najważniejsze zdania, jakie powiedział Karol i Piotr Jerzy. Najważniejsze zdanie Karla Acutisa, że Eucharystia, czyli co? Msza święta, jest moją autostradą do nieba. Zgadzacie się z tym? Nie. Zgadzacie się.
Nie wiem, teraz mówię ja. <laughs> Przepraszam, stałem się nieczuły na głos innych. Zazwyczaj słucham, ale jak ktoś przeszkadza, to muszę być stanowczy, prawda? Dobrze. Czyli Eucharystia, autostrada do nieba. Piękne zdanie. A Piotr Jerzy miał taką maksymę, która mieściła się w dwóch słowach. Ku górze. Ku górze. Czyli zawsze w stronę Pana Boga. Wzbudzam dzisiaj waszą ciekawość, żebyście może z rodzicami poznali tych świętych, przeczytali może jakiś artykuł w gazecie, czy obejrzeli jakąś bajkę o nich, znaczy no film, tak, dokumentalny, ale w formie bajki, żebyście pamiętali, że każdy z nas, ja czy ty, i tak będziemy też śpiewać dzisiaj na koniec, może świętym być. Tak jest. A dzisiaj pozwolę sobie skończyć wcześniej, bo na koniec uklękniemy przed Najświętszym Sakramentem, żeby właśnie prosić Pana Boga o ten wzrost świętości dla nas. A skoro już tu jesteście, to ja poproszę o wymianę rekwizytu, czyli zabranie wieży z portretem świętych, a przyniesienie kociołka z wodą święconą, bo poświęcę teraz wasze przybory szkolne.